Witam serdecznie. Jak już zapewne zauważyliście, ale musimy szybko przypomnieć, w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego września rynek krypto doświadczył gwałtownego spadku. Zlikwidowano pozycje o wartości ponad jeden przecinek siedem miliarda dolarów, głównie długie pozycje na Bitcoinie. Bitcoin spadł z, ze stu piętnastu tysięcy pięciuset dolarów do około stu jedenastu tysięcy ośmiuset dolarów w ciągu zaledwie kilku godzin. To było w ten poniedziałek w nocy. Ethereum spadło poniżej czterech tysięcy stu dolarów i to spowodowało straty dla ponad czterystu tysięcy traderów grających na dźwigni. Według niektórych użytkowników Xa, jak doktor Profit, był to liquidity grab wywołany przez Binance i market makerów. Tym razem nie mieliśmy jakiegoś grubasa na on-chainie jak ostatnio. Uważają oni, że to nie była autentyczna sprzedaż właśnie przez dużych graczy i wywołało to dyskusję o manipulacjach rynkowych. Z tej strony Piotr Michalak, współzałożyciel Instytutu Kryptografii i witam Was w czwartkowych newsach. I potwierdzam, że nie, nie jestem sztuczną inteligencją. Nagrywam to dla Was osobiście. Taki mam głos i dykcję, bo odebrałem w życiu Kinderstube, byłem czasem wokalistą i trochę ćwiczyłem głos, a przede wszystkim bardzo mi zależy na tych filmach i wkładam w nie naprawdę ogrom pracy. Ale biorę sobie Wasz feedback do serca i postaram się czasem być bardziej ludzki i niedoskonały, jak również nie wycinać niektórych zająknięć. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, że nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną. Każdy inwestor i trader jest tylko człowiekiem i popełnia błędy, ponieważ rynki są inherentnie nieprzewidywalne. Jedyne co możemy robić, to szacować prawdopodobieństwa oraz współczynnik ryzyka do zysku, starając się na przykład kupić lokalnie tanio. Nigdy nie ma pewności, czy faktycznie kupiliśmy tanio, a także każdy inwestor i trader gra w inną grę. Z takim właśnie prawidłowym zrozumieniem tematu zaczynamy naszą serię newsów. Poza tym nagrywam to dla Was w środę, bo w czwartek wyjeżdżam, ale mam nadzieję, że do jutra sytuacja nie zmieni się diametralnie. Gdyby tak jednak było, będziemy w kontakcie na mojej grupie na Telegramie. Znajdziesz do niej link oczywiście w opisie, masz go teraz na ekranie t kropka me łamane na I K Piotr. Serdecznie tam zapraszam, bo tylko tam mogę reagować na bieżąco i szybko informować Was, co się dzieje. A teraz zaczynamy naszą czwartkową serię wydarzeń. Jak już omawialiśmy, stopy procentowe zostały obniżone tydzień temu, a teraz pora na aktualizację przewidywań. Rynek obecnie wycenia kolejną obniżkę stóp dwudziestego dziewiątego października z dziewięćdziesięcioczteroprocentowym prawdopodobieństwem, więc jest, jest to już prawie pewne. dziesiątego grudnia natomiast mamy prawdopodobieństwo siedemdziesiąt siedem procent, że nastąpi kolejna obniżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No i dopiero w styczniu już widzimy większą niepewność.
Praktycznie pięćdziesiąt cztery procent na to, że nie będzie dalszych obniżek. Wskaźnik C B B I pokazuje nam siedemdziesiąt cztery punkty, które można czytać jako prawdopodobieństwo, że znajdujemy się na szczycie cyklu. E T F-y na Bitcoina niestety drugi dzień z rzędu sprzedają kolejno trzy tysiące i prawie tysiąc bitcoinów, to razem cztery tysiące bitcoinów i jest to więcej niż skupiono przez poprzednie dwa dni. Podobnie sprawa wygląda na Ethereum, gdzie również mamy odpływy siedemnaście tysięcy oraz trzydzieści trzy tysiące, razem pięćdziesiąt tysięcy. Jest to niemal tyle, co nabyto przez poprzednie dwa dni. Indeks Blockchain Center pokazuje znów, że mamy <laughs> altcoin season. Natomiast na CoinMarketCapie analogiczny indeks daje nam sześćdziesiąt dziewięć punktów, choć jeszcze kiedy przygotowywałem się dla Was, tutaj były siedemdziesiąt jeden punktów. Byliśmy już wcześniej w strefie nawet siedemdziesięciu ośmiu punktów w pełnym altcoin sezonie, ale zawróciliśmy, natomiast utrzymany tu został jakiś trend wzrostowy, o ile można tak czytać ten wykres. Co ciekawe, indeks strachu i chciwości pokazuje teraz trzydzieści dziewięć punktów, a więc weszliśmy w strach i warto zauważyć, że dwukrotnie w ostatnich czasach, w czerwcu i z końcem września, na tym poziomie robiliśmy lokalny dołek. Czy teraz tak się stanie? Musimy zatem też spojrzeć na oryginalny indeks strachu i chciwości strony Alternative Me, który pokazuje czterdzieści cztery punkty. Co z podażą pieniądza M dwa? Spójrzcie teraz na lewą stronę ekranu. Widzimy, że y, mamy tutaj chwilowe zawahanie. Ta podaż stanęła w miejscu, a nawet w tym momencie spada. Powiedzmy, że mamy tutaj pewną, pewną niepewność, czy będziemy dalej utrzymywać ten trend wzrostowy. Przy okazji informuję Was, że w algorytmie Jacka Lorka po trzydziestu dniach obowiązywania wskazania na sprzedaż po raz pierwszy zapaliło się wskazanie na zakup. Istnieje jednak obawa, że będzie to sygnał krótkoterminowy i też obserwuję traderów, którzy próbują longować obecny dołek, ale jako odreagowanie do poziomu stu piętnastu tysięcy dolarów. Na tym poziomie na pewno trzeba będzie obserwować dalsze intencje rynku, jak zresztą pokazałem strzałkami. Przypominam, że nagrywam to dla Was z wyprzedzeniem. Zobaczymy, co będzie się działo w czwartek, kiedy Wy dopiero dostaniecie to nagranie. Wracam do newsów. W piątek dwudziestego siódmego września dojdzie do największej w historii zamknięcia opcji na Bitcoina i Ethereum o wartości około dwudziestu trzech miliardów dolarów. Jest to wydarzenie, które może wywołać znaczną zmienność na rynku. Sama wartość opcji na Bitcoina wynosi ponad osiemnaście miliardów dolarów, co stanowi taką rekordową kwotę, przewyższającą poprzednie rekordy, na przykład z czerwca dwudziestego piątego, kiedy mieliśmy piętnaście, kiedy mieliśmy piętnaście miliardów dolarów, czy w sierpniu czternaście przecinek sześć miliarda.
Jest coś takiego jak maksymalny ból dla opcji i dla, na Bitcoinie wynosi on około stu dziesięciu tysięcy dolarów. Jest to poziom, przy którym najwięcej posiadaczy opcji poniesie straty. Jest taka zasada na rynku, jest wysokie prawdopodobieństwo, że cena będzie ciągnięta w tę stronę tego poziomu podczas właśnie zamknięcia opcji. Więc tym bardziej potwierdza to prawdopodobieństwo jakichś na przykład wzrostów jeszcze przez czwartek i spadków do stu dziesięciu w piątek. Oczywiście jest to tylko hipoteza. Natomiast no, wybijając te sto dziesięć, rośnie też prawdopodobieństwo dalszych spadków na okolice stu sześciu tysięcy dolarów. I w zasadzie to jest scenariusz, na który obserwuję, że gra wielu doświadczonych traderów. Więc możemy się spodziewać zwiększonej zmienności w godzinach europejskich w piątek rano. To będzie około dziesiątej godziny naszej. I analitycy też wskazują, że kluczowe będzie zachowanie w, ze względu na opcje, tak, w okolicy tych stu piętnastu, gdzie mamy, jak widać, koincydencję z analizą techniczną, więc poziom ten wynika i z analizy technicznej, i z opcji. Lecimy dalej. Mieliśmy wizytę Trumpa w Wielkiej Brytanii, gdzie ogłoszono rekordowy pakiet inwestycji amerykańsko-brytyjskich. Wartość umów handlowych to dwieście osiemdziesiąt miliardów funtów, z czego do Wielkiej Brytanii ma trafić sto pięćdziesiąt miliardów, a więc <laughs> większa połowa. Największe pojedyncze inwestycje to Blackstone, dziewięćdziesiąt miliardów funtów na nowe projekty, w tym dziesięć miliardów na centra danych, oczywiście żartowałem z tą większą połową. Prologis to prawie cztery miliardy funtów w nauki przyrodnicze i produkcję. Boeing przebuduje Birmingham, w Birmingham dwa samoloty siedem trzy siedem dla sił powietrznych U S A. Jest to pierwszy taki kontrakt od pięćdziesięciu lat. Mamy też X-Energy Centrica, budowa dwunastu reaktorów modułowych za czterdzieści miliardów. Google buduje centrum danych w Hertfordshire za pięć miliardów, a Microsoft infrastrukturę A I i superkomputer za dwadzieścia dwa miliardy. Coś niesamowitego.
Przyznaj się, przynajmniej raz myślałeś o tym, że A I może zabrać twoją pracę. Uspokój się, A I ciebie nie zastąpi, ale zastąpi cię ktoś, kto już dziś potrafi z A I pracować szybciej i lepiej niż ty. ósmego października pokażę ci, jak zrobić tak, żeby A I był twoim partnerem i copilotem. Zapisz się na konferencję online, link do rejestracji poniżej.
To nie koniec wieści z Wielkiej Brytanii, ponieważ Stany i U K tworzą transatlantyczną grupę do spraw aktywów cyfrowych. Organy po obu stronach Atlantyku ogłosiły wspólną grupę roboczą, która ma wytyczać kierunki regulacji rynku krypto. W minionym tygodniu nastąpił przełom w kwestii regulacji funduszy E T F opartych na kryptowalutach. Amerykańska S E C siedemnastego września zatwierdziła nowe, uniwersalne standardy notowań E T F-ów krypto, co upraszcza i przyspiesza wprowadzanie nowych funduszy.
Decyzja ta otwiera drogę dla E T F-ów takich jak na Solana, X R P czy Cardano bez konieczności indywidualnej zgody dla każdego produktu. To po pierwsze <laughs> daje nam paliwo na dalszą spekulację pod E T F-y, bo jak widać kryptowaluty lubią rosnąć przed wprowadzeniem E T F-ów, niekoniecznie po. Jest to jakiś krok w kierunku mainstreamu, e, czyli tego, żeby John Smith, każdy inwestor na giełdzie mógł inwestować w krypto bez wchodzenia faktycznie w ekosystem krypto, tylko za pomocą swoich pieniędzy, które już ma na rachunku maklerskim. Będą ujednolicone zasady raportowania, większa ochrona inwestorów. Fundusze inwestujące w krypto stają się pełnoprawnym instrumentem finansowym na Wall Street. S E C chce również wprowadzić tak zwany Innovation Exemption, czyli takie wyłączenie dla innowacji, specjalne zasady, które pozwolą firmom krypto wypuszczać produkty w Stanach bez dotychczasowych ciężkich wymogów regulacyjnych. Mamy trzeci news związany z S E C-iem. Grupa amerykańskich kongresmenów wysłała list do S E C-u z prośbą o wdrożenie dekretu prezydenta Trumpa, który otworzyłby rynek emerytalny czterysta jeden k wart dwanaście i pół biliona dolarów na inwestycje w kryptowaluty. I przypominam tutaj, że nowy szef S E C-u, Paul Atkins, jest nastawiony bardzo pozytywnie do rynku krypto, więc, y, kiedy to się otworzy, no to właśnie pytanie, czy nastąpi ogromny napływ kapitału na rynek krypto, czy to właśnie będzie szczyt hossy. Ja bym osobiście obstawiał to drugie, ponieważ ten napływ pieniędzy będzie bardzo powolny i brzmi to jak idealny taki sell the news event pod realizację zysków z krypto. Pod ten news rynek na pewno będzie rósł, czy może przynajmniej rosnąć. E, natomiast zanim, <laughs> zanim fundusze emerytalne wejdą w krypto, to wiecie, to są długie tygodnie, miesiące i lata. Chiny ogłosiły największy pakiet stymulacyjny od czasów pandemii, wprowadzając ponad trzysta dwadzieścia pięć miliardów dolarów w rynek, głównie poprzez politykę monetarną. Ludowy Bank Chin obniżył współczynnik rezerw obowiązkowych banków o pięćdziesiąt punktów bazowych, uwalniając również około stu czterdziestu dwóch miliardów dolarów płynności krótkoterminowej w bankach. Chińskie akcje zareagowały na to bardzo pozytywnie. Indeks C S I trzysta ur-, wzrósł o cztery przecinek trzy procent, notując najwyższy wzrost od połowy dwudziestego roku. Bitcoin, co istotne, wykazuje silną korelację z bilansem Ludowego Banku Chin, co sugeruje, że ten chiński pakiet stymulacyjny może wspierać ceny kryptowalut w długim okresie. Europejski Bank Centralny obniżył ostatnio stopę depozytową o dwadzieścia pięć punktów bazowych do trzy i pół procenta w ramach drugiej obniżki w tym roku. Ta decyzja była motywowana spadającą inflacją w strefie euro dwa przecinek dwa procent w sierpniu oraz słabym wzrostem gospodarczym. E B C prognozuje średnią inflację na poziomie dwa przecinek dwa procent w dwudziestym piątym roku i jeden przecinek dziewięć procent w dwudziestym szóstym roku.
Rynki pieniężne wyceniają około czterdzieści punktów bazowych dodatkowego luzowania do końca roku z czterdziestodwuprocentowym prawdopodobieństwem obniżki o ćwierć punktu w październiku. Musiałem zmienić otoczenie, mam nadzieję, że akustyka tutaj dla Was będzie zadowalająca. Moi drodzy, Bank Japonii utrzymał stopę referencyjną na poziomie pół procenta w decyzji podjętej w piątek dwudziestego września. Z jednej strony czytam, że zgodnie z oczekiwaniami rynku, a z drugiej strony to głosowanie czytamy też, że rynek odczytał jako sygnał, że era takiej luźnej polityki B O J może zbliżać się do końca, co umocniło jena i wywołało zawirowania na rynkach ryzykownych aktywów. Warto wiedzieć, że Japonia odnotowuje inflację powyżej celu dwóch procent banku centralnego, oscyluje ona między dwa i pół a trzy procent. Obecnie jest głównie napędzana przez ceny żywności. B O J zasygnalizował też rozpoczęcie sprzedaży swoich udziałów w funduszach E T F w wysokości około trzystu trzydziestu miliardów jenów rocznie. E T F na X R P zrobił prawie trzydzieści osiem milionów dolarów wolumenu w pierwszy dzień na giełdzie. To oznacza, że był to największy launch E T F-a w dwudziestym piątym roku pod względem obrotu. Niestety E T F na Doge'a o tickerze Doge poradził sobie trochę gorzej, ale nadal świetnie, bo wykręcił siedemnaście milionów dolarów wolumenu i był to piąty największy launch w dwudziestym piątym roku. Biorąc pod uwagę, że w tym roku na giełdzie zadebiutowało siedemset dziesięć E T F-ów w sumie, a dwa fundusze oparte na altcoinach zajęły odpowiednio pierwsze i piąte miejsce, pokazuje jaką siłę i zainteresowanie naszą ukochaną klasą aktywów cyfrowych. Również twenty one Shares zgłosił swój fundusz spotowy Dogecoin, który został wpisany na listę D T C C pod symbolem T D O G. Wciąż oczekujemy na jego wprowadzenie. Nvidia natomiast ogłosiła zaskakujący ruch i zgodziła się na inwestycje w wysokości pięciu miliardów dolarów w konkurencyjnego Intela. Przypuszczalnie Trump maczał w tym palce, bo obie firmy będą wspólnie opracowywać układy scalone do komputerów osobistych i centrów danych. To ma na celu wsparcie podupadającego producenta. Intel po tej wiadomości urósł dwadzieścia dwa procent. Deutsche Bank przewiduje, że banki centralne będą kupować i trzymać bitcoiny w swoich bilansach do dwa tysiące trzydziestego roku. Argumentują, że bitcoin oferuje dywersyfikację wykraczającą poza dolary i euro, a także zabezpieczenie przed inflacją i ryzykiem geopolitycznym. Ponad sto osiemdziesiąt spółek publicznych i amerykańskich funduszy emerytalnych posiada już cztery przecinek siedem procent wszystkich wydobytych bitcoinów, co wskazuje na rosnącą adopcję instytucjonalną. No bardzo fajnie, że dożyliśmy czasów, iż banki centralne być może będą kupować bitcoiny. Strive pod tickerem A S S T Członek Bitcoin for Corporations, ogłosił przejęcie spółki Semler Scientific, ticker S M L R, który jest drugim amerykańskim publicznym przedsiębiorstwem, które uczyniło Bitcoina swoim takim głównym aktywem rezerwowym, podobnie jak MicroStrategy. Transakcja odbyła się w formie wymiany akcji, przynosząc akcjonariuszom Semlera aż dwieście dziesięć procent premii względem ceny rynkowej. Strive ogłosił przy tym zakup pięciu tysięcy ośmiuset szesnastu bitcoinów o wartości sześciuset siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów, czyli po średniej cenie sto szesnaście tysięcy za bitcoina. Po sfinalizowaniu tra-, transakcji połączona firma będzie posiadać ponad dziesięć tysięcy dziewięćset bitcoinów, zajmując miejsce wśród największych korporacyjnych posiadaczy bitcoina na świecie. Kluczowym elementem tej transakcji jest innowacyjna strategia Strive oparta wyłącznie o finansowanie preferencyjne equity przy braku zadłużenia. Więc nie mają oni ryzyka związanego z refinansowaniem długu i dla rynku to jest sygnał, że Bitcoin nie jest już taką ciekawostką księgową, lecz fundamentem budowania wartości dla coraz większej ilości poważnych spółek. Ta fuzja pokazuje też, że korporacje mogą łączyć posiadanie Bitcoina z działalnością operacyjną, tu w przypadku segmentu diagnostyki medycznej Semlera. Tymczasem ministrowie finansów Unii Europejskiej zatwierdzają plan działania dla swojego cyfrowego eurocoina C B D C, określając, jak będą działać limity posiadania, bez ustalania jeszcze tych faktycznych limitów. Projekt rzekomo ma na celu rzucenie wyzwania kontrolowanym przez Stany gigantom płatniczym jak Visa i Mastercard. Ta, jasne. Eu-, Europejski Bank Centralny musi powiadomić o uruchomieniu z dwuletnim wyprzedzeniem i przedstawić te proponowane limity sześć miesięcy wcześniej. Urzędnicy powołują się na niestabilność geopolityczną jako uzasadnienie przyspieszenia tego kontrowersyjnego projektu. Bloomberg donosi, że Tether prowadzi rozmowy z inwestorami, aby pozyskać piętnaście do dwudziestu miliardów dolarów przy wycenie sięgającej pięćset miliardów dolarów, co uczyniłoby go jedną z cenniejszych prywatnych firm na świecie. Doradcą w transakcji jest Cantor Fitzgerald, który już ma udziały w spółce. Według źródeł celem byłoby pozyskanie nowego kapitału, a nie sprzedaż udziałów obecnych inwestorów, tak? Czyli podniesienie kapitalizacji, a nie sprzedaż istniejących udziałów. Morgan Stanley zainwestował w Zero Hash w rundzie finansowania o wartości stu czterech milionów dolarów. Dzięki temu startup osiągnął wycenę jednego miliarda dolarów, a jego technologia pomoże Morgan Stanley umożliwić klientom handel Bitcoinem, Ethereum i Solaną. Ta nowa usługa ma zostać uruchomiona w najbliższych miesiącach.
World Liberty Financial, wspierany przez Trumpów, planuje wprowadzenie karty debetowej zintegrowanej z Apple Pay i powiązanej ze stablecoinem U S D jeden. Raport Henley and Partners podaje, że w świecie krypto jest już trzydziestu sześciu miliarderów i dwieście czterdzieści jeden tysięcy siedemset milionerów, czyli o czterdzieści procent więcej niż rok wcześniej, głównie dzięki inwestycjom w bitcoina. Globalna adopcja krypto sięga pięciuset dziewięćdziesięciu milionów osób, z czego połowa to posiadacze bitcoina. Najwyżej w indeksie przyjazności dla krypto znalazły się Singapur, Hongkong i co ciekawe U S A. Ogólnie trwa wyścig stablecoinów, na przykład stablecoin M U S D, firmy, która prowadzi MetaMaska, osiągnął w tydzień po premierze wartość sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów w obiegu wobec piętnastu milionów tydzień wcześniej. To raczej niewiele. Token natomiast jest zabezpieczony jeden do jednego aktywami dolarowymi, emitowany przez platformę Stripe Bridge, głównie wykorzystywany na sieci Linea oraz częściowo na Ethereum. Natomiast na Polkadot rusza zdecentralizowany stablecoin Holar od Hydration. Powraca też temat zagrożenia quantum computing w Bitcoinie. Anatolij Jakowenko, współzałożyciel Solany, twierdzi, że aby Bitcoin mógł przetrwać, e, potencjalne zagrożenie ze strony komputerów kwantowych, do dwa tysiące trzydziestego roku musi przejść na kryptografię postkwantową, w skrócie P Q C, Post Quantum Computing. On podkreśla, że taka wymiana wymagałaby twardego forka sieci, a to oznacza, że znowu będziemy mieli dwa blockchainy i większość górników musiałaby zaakceptować jeden z nich. O ile mm, sądzę, że większość górników zaakceptuje jeden z nich, o tyle ten stary wciąż będzie istniał. E, przez większość pewnie zostanie porzucony, ale jak to zwykle bywa, część osób przyjmie go pewnie jako, e, jakiś tam nowy ro-, odłam Bitcoina, więc jest to swego rodzaju zagrożenie. Przechodzimy do kącika Jarząbka. Kamil pisze, że dziewięćdziesiąt procent wpisów na jego wallu w ostatnich dniach dotyczyło coina Aster. Jest to nowy perp dex na Binance Smart Chain, wspierany przez C Z-a. Kilka dni temu był po dwanaście centów, a teraz dolar siedemdziesiąt. Skąd te wzrosty? C Z, były C E O Binance, ma ogromną moc. To pierwszy token, o którym wspomniał od dłuższego czasu. Dla inwestorów to znak, że warto inwestować, więc była to czysta spekulacja. Około dziewięćdziesiąt procent tokenów posiada tylko kilka adresów. To powoduje, że jest mało podaży dostępnej do zakupu i cena łatwiej idzie w górę, ale to też powoduje, że zespół tokena może spuszczać swoje tokeny na rynek, więc bardzo niebezpieczna, stricte spekulacyjna sytuacja. C Z w wywiadzie wspomniał, że jako Binance zainwestowali też w różne deksy, nie tylko ten, więc jest szansa, że z aktualnych wzrostów zrodzi się taki chwilowy trend na inwestycje w tego typu projekty. A propos wojny stablecoinów, No to Ethena, jeden z projektów, któremu się bacznie przyglądamy, w który ja też osobiście inwestuję, prowadzi swojego stablecoina U S D E i nawiązali oni współpracę z Krakenem, który to oferuje aż dwanaście procent za stejkowanie tego U S D E. Pytanie, czy to będzie nowa Terra Luna, bo ten procent jest bardzo wysoki i ciekawe, czy Ethena z Krakenem dadzą radę to utrzymać. No, Kraken jest na tyle poważną giełdą, że nie spodziewałbym się uczestnictwa w skamie, ale trzeba być z jednej strony ostrożnym, a z drugiej strony i tak nas to nie dotyczy, ponieważ w Unii Europejskiej zarabianie na stejkowaniu stokenizowanych dolarów zostało zaorane i, i Kraken tego u nas, z tego co widziałem, wciąż nie oferuje, zostało to wycofane. Mamy tutaj potwierdzenie tego trendu, że spółki inwestujące w coiny, wyczerpuje im się po prostu kapitał i SharpLink chwali się obecnie, że generuje etery ze stakingu, jakoś zaskakująco dużo w stosunku do tego, co mają, ale okej. I jak widać nie chwalą się z kolei kupowaniem, kupowaniem tych coinów. Warto, żebyście wiedzieli, że Tether wprowadza swoją Layer jeden, czyli jakby konkurenta dla Ethereum o nazwie Plasma. Prawdopodobnie będzie to duże wydarzenie na rynku kryptowalut, wiele osób może w to inwestować. Plasma jest też o tyle ciekawa, że ogłosiła start swojego neobanku, takiej aplikacji a la Revolut, w której użytkownicy będą mogli korzystać z natychmiastowych transferów środków, kart płatniczych i wielu innych korzyści. A więc widzimy walkę o finalnego użytkownika końcowego, która rozpoczęła się na całego. Tutaj czytamy też w, tej, w tym ogłoszeniu, że użytkownicy będą mogli zarabiać dziesięć procent na trzymaniu swoich środków, cztery procent cashbacku, wydawać pieniądze w stu pięćdziesięciu krajach i to wysyłanie środków dotyczy U S D T oczywiście, chociaż U S D T w Unii Europejskiej zostało dojechane przez Mikę, więc ciekawe, czy ta aplikacja będzie u nas działać. Jak zwykle ciekawe, co z Unią Europejską. Ostatnio zastanawialiśmy się, czy OpenAI przeżyje swoją współpracę z Oraclem, a tymczasem Nvidia inwestuje sto miliardów dolarów w data center właśnie specjalnie dla OpenAI. A, to jest jeden ze starszych newsów, których zapomniałem Wam pokazać w zeszłym tygodniu, ale myślę, że bardzo interesujący, pokazujący, jak wyglądała bańka w pęknięcie bańki internetowej w roku dwa tysiące i porównanie Cisco z Nvidią. I zobaczcie sobie, jak rosła cena Cisco na tym obrazku, a jednocześnie na dole widzimy zyski i była o-, ogromna rozbieżność między ceną a tymi zyskami, które nie chciały potem dalej rosnąć i załamały się. Natomiast zyski Nvidii dalej rosną wykładniczo i cena za tym podąża. I wprawdzie jakieś wskaźniki typu cena do zysku dla tych spółek są bardzo wysokie, o tyle faktycznie te zyski <laughs> dalej rosną. Więc e, sytuacja jest trochę inna i Jest to jakiś argument za tym, że recesja jeszcze nie w tym miesiącu. Moi drodzy, jak mówiłem w poniedziałkowej analizie, wszystkie znaki na niebie układają się w to, że powinniśmy jeszcze mieć wzrosty na rynku kryptowalut, łącznie nawet z Philem, który na ostatnim live'ie mentoringowym analizuje argumenty za przedłużeniem cyklu. I może nie za takim przedłużeniem, wiecie, do marca przyszłego roku, ale chociażby za tym, że, że cykliczność może nie skończyć się w październiku, tylko przykładowo w listopadzie, że to wciąż nie byłby jakiś wielki problem i, i, i błąd cykliczności. Więc patrząc na to wszystko, ciężko nie być byczym, chyba że wszystkie te newsy są już w cenie, ale to, co nie może być w cenie jeszcze teraz, moim skromnym, osobistym zdaniem, no to podaż pieniądza M dwa, która dalej rośnie, jak również to, że rynki akcji rosną i wprawdzie Bitcoin potrafi za nimi lagować przez jakiś czas, ale jednak później dynamicznie je dogania w myśl wielokrotnie już powtarzanej przeze mnie zasady, że rynki akcji osiemdziesiąt procent czasu rosną, dwadzieścia procent czasu korygują, a rynek krypto osiemdziesiąt procent czasu koryguje i dwadzieścia procent czasu rośnie. I te wolatylne wzrosty potrafią trwać czasami zaledwie parę tygodni w stosunku do, do kilku czy kilkunastu tygodni korekty. Więc po prostu ta struktura ceny wygląda trochę inaczej, inaczej ta cena się porusza, ale te rynki są mimo wszystko skorelowane. Więc ja pozostaję byczy w takim globalnym ujęciu, chociaż teraz możemy nawet spodziewać się hipotetycznie spadków Bitcoina nawet na sto sześć czy na sto nawet tysięcy dolarów. Jest to wciąż możliwe. O tyle mam nadzieję, że będziemy mieli październik wzrostowy i jest to nadzieja poparta faktami, a nie moim widzimisię, czyli rzeczami, które, które dzieją się na rynku. Jak widzicie, mamy bardzo wiele pozytywnych newsów, chociaż trzeba zauważyć, że krypto lubi poruszać się odwrotnie też do newsów, to znaczy e, idealne dołki mamy wtedy, kiedy już wszyscy pozbawieni są nadziei, a jeżeli wychodzą pozytywne newsy, to, to, to nieraz bywa tak, że jest to już moment do realizacji zysków. Także jak zwykle na rynku krypto trzeba być bardzo ostrożnym i rozgrywać ten rynek zgodnie z własnym planem. Tutaj też przypominam, że każdy inwestor gra inną grę. Dlatego też ja zapraszam Was na moją grupę na Telegramie. Link macie w opisie oraz tutaj na ekranie. I proszę o komentarz, jak podobał się Tobie ten film. Do usłyszenia w poniedziałek na cotygodniowej analizie rynków.